Koncertem zespołu Powerplay rozpoczęła się kolejna impreza z serii Muzyczne Lato, organizowana przez Urząd Miasta i Gminy Kępno. Tym razem mieszkańcy Kępna i okolic mogli bawić się przy rytmach przeżywającego w ostatnich latach drugą młodość disco polo.
Szanowni Państwo, cieszę się bardzo, że Muzyczne Lato, które poprzedziła Muzyczna Wiosna, dzisiejsze koncerty Muzycznego Lata, już drugi ten koncert spotkał się z tak dużym zainteresowaniem mieszkańców naszego miasta, naszej gminy. Że tak dużo Was w tym koncercie uczestniczy, co widzicie za moimi plecami. A że bawicie się wszyscy świetnie, to też wszyscy tu obecni słyszymy i o to chodziło. Chodziło o to, żeby wyrwać mieszkańców naszego miasta, naszej gminy z domów, aby w piątkowe popołudnia mogli się bawić, aby mogli przyjemnie spędzać czas w ramach festiwalu Muzycznego Lata, organizowanego w każdy piątek. Ale nie tylko te imprezy będziemy organizować, będą też dodatkowe wydarzenia kulturalne, artystyczne, które stopniowo będziemy upubliczniać, będziemy pokazywać, będą one dostępne dla mieszkańców naszego miasta, naszej gminy.
Na scenie Amfiteatru Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w piątkowy wieczór pojawił się także Chris, książę disco polo, który zaprosił do siebie włodarza Kępna Piotra Psikusa oraz minister Angelikę Możdżanowską, którzy razem z nim zabawiali kępińską publiczność.
I teraz razem wszyscy o, o! I razem. O, o, o! Ale głośniej, głośniej! Jeszcze raz. Panie burmistrzu. O, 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 o! Świetnie. O, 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 o! Wielkie brawa, jeszcze raz.
Już po zmroku na scenie Amfiteatru Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji pojawiła się gwiazda wieczoru, zespół Soleo. Po serii koncertów na mieszkańców Kępna, którzy tłumnie przybyli na Kosir, czekała jeszcze zabawa taneczna, którą prowadził Daniel Tarchała. Współorganizatorem piątkowego koncertu było Radio Sud oraz program Radio Party. Kolejna impreza z serii Muzyczne Lato już w najbliższy piątek na kępińskim rynku.
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Chodź, chodź, idziemy. Razem wszyscy. I...
O, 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 o.
Jeszcze raz, karaoke teraz, lewa strona. Razem pan burmistrz, zobaczymy.